Artisalem to jest, najprościej mówiąc, agencja nieruchomości.
Mhm.
Jest to miejsce trzech kobiet, które chciały stworzyć coś własnego na własnych zasadach i warunkach. I naszą ideą jest pomaganie ludziom.
Super, jasne. Tak tylko Państwu nadmienię, że jak gdyby jak Adriana powiedziała, że jedną z trzech będziemy mieli możliwość poznania również Twoich wspólniczek, tak? Ale skąd taki pomysł?
Każda z nas ma swoje, powiedzmy, kilkuletnie doświadczenie w branży nieruchomości. Każda z nas coś w związku z tymi nieruchomościami robiła. Ja ponad już trzy lata, to będzie czwarty rok, jestem związana z nieruchomościami. Byłam po prostu, byłam, jestem nadal agentem nieruchomości, pośrednikiem, doradcą, tylko że to zawsze było w, przy współpracy z jakąś firmą, tak naprawdę na zasadach tej firmy.
Mhm.
I w pewnym momencie spotkałyśmy się, nasze drogi się y, zeszły dokładnie i miał, mamy bardzo podobne takie główne idee, które nam przyświecają i wiedziałyśmy na pewnym etapie, że tylko same możemy zająć się stworzeniem takiego miejsca, w którym będziemy mogły je w stu procentach realizować.
Skrzyżowały, tak, no.